Shake it, baby.
Razem ze mną w studiu Hubert Pomykała, przed mikrofonem Mateusz Fidut. Czas na relację z takiego małego eventu przedpremierowego związanego z nową konsolą, uwaga, od Nintendo. Nową, starą, bo mianowicie...
Nintendo dwa D S X L.
Tak.
New Nintendo dwa D S X L. Konkretnie po prostu Nintendo dwa D S X L, ponieważ było po prostu tylko i wyłącznie New Nintendo trzy D S.
Dokładnie.
Tych konsol już było kilka.
Masakracja, jak to nie, niektórzy twierdzą.
Masakracja konsol.
E, może zacznijmy od tego, czym w ogóle się ta konsola różni od dwa D S a zwykłego.
Ma duże...
Wszystkim.
Tak, krótko, krótko.
W, w skrócie, wszystkim.
Przede wszystkim jest składana, ponieważ dwa D S był konsolą, która była płaska i można się spierać, ale wydaje mi się, że po prostu była uważana przez większość ludzi za brzydką. Poza tym składa się, są dwa ekraniki, mamy do czynienia właśnie z ekranami X L, czyli z tymi z większego, e, trzy D S a, tylko właśnie nie ma funkcji trzy D. Natomiast jeśli chodzi o bebechy, jest to tak samo mocna konsola jak właśnie to najdroższe New Nintendo trzy D S i New Nintendo trzy D S X L, które pozwala na odtworzenie kilku gier, których nie da się odtworzyć na normalnym trzy D S-ie, na przykład Xenoblade Chronicles.
Na przykład. Dokładnie tak. Ale właśnie, dlaczego akurat ta konsola, dlaczego akurat w tym momencie wychodzi? Bo tak jak powiedziałeś, ona jest bez trzy D i tak nam się wydaje i nawet rozmawialiśmy e, z przedstawicielami Nintendo, to właśnie taka właśnie powinna być konsola przenośna. Taki właśnie powinien być trzy D S.
Zgadzam się.
Ten, to trzy D to jest to taki bajer, który tak naprawdę jest do pokazania znajomym, do pogrania chwilę, zobaczenia.
Od samego początku. Ale właśnie, z tym się nie zgadzam i już ci tłumaczę, bo jeśli chodzi o tego zwykłego trzy D S a, to ten, e, funkcja trzy D miała sens tylko i wyłącznie jak siedzieliśmy sztywno z konsolą w ręku, ponieważ to ten, ten sposób, w który konsola odbierała nasz wzrok, był bardzo niedopracowany.
Mhm.
Natomiast w tym New Nintendo trzy D zostało to dopracowane i miałem okazję z tym ostatnio obcować i naprawdę robi to wrażenie.
Tak. Ale jednak wygodniej, mo- można tutaj dyskutować, ale wydaje mi się, że wygodniej było oczywiście grać bez trzy D.
Można się obyć bez tego.
Ale patrząc na dwa D S a nowego, co można stwierdzić? Między innymi to, że on jest lżejszy o jakieś trzydzieści procent od trzy D S a X L, jest ponad o jedną czwartą cieńszy od trzy D S a X L. Jeśli chodzi o na przykład obudowę i tą część z wyświetlaczem, to z zewnętrznej strony mamy tutaj taki chromowany, no, taki szorstki grip matowy.
Ale czy to jest plastik?
Tak, to jest plastik. Miałem nadzieję, że to jednak...
Solidny plastik?
Powiem ci tak, nie czuć, że to tania zabawka, ale to też nie czuć yy, takiego tworzywa, że, że, że czujesz, że to mogłoby kosztować tysiące złotych monet.
Takiej absolutnej solidności.
Yy.
Ale tak czy inaczej, bo jak patrzyłem na zdjęcia, to właśnie miałem trochę takie wrażenie, te zdjęcia oczywiście nie oddają niczego, miałem takie, takie trochę wrażenie, że ten plastik jest tandetny. Nie jest.
Nie, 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 nie jest, nie jest. Wszystko dosyć solidnie zostało skonstruowane. Problemem może być to, że niektórzy ludzie bardzo lubili sobie na przykład naklejać jakieś naklejki i kustomizować swoje konsole.
Mhm.
Tutaj będzie to utrudnione, bo prawda, jako że to jest takie chropowate, są rowki, nakleić na to naklejki raczej się nie uda, a jak się uda, to zaraz się odklei.
A orientujesz się, czy w dwa D S X L będzie można zmieniać obudowy?
Nie wiem, ale orientuję się, że na przykład w Japonii wyjdzie specjalna wersja z jakąś grą, która będzie miała w ogóle zupełnie inną kolorystykę i grafikę.
Kolorystykę inną. Mhm.
Póki co nie zapowiedziano, czy będą w ogóle jakieś nakładki, czy będą jakieś specjalne naklejki. Nic na ten temat nie wiadomo. Co jeszcze ciekawe, na przykład yy, głośniki, które były po bokach ekranu, zostały przeniesione w okolice wejścia na kartridże i z drugiej strony, bo oczywiście są dwa głośniki, wejścia, yy, znaczy diod yy, powiadomień.
Mhm.
Yy, Oprócz tego na przykład yy, przednia kamera, która znajdowała się nad wyświetlaczem, teraz jest schowana jakby w zawiasie od ekranu, co jest trochę, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale na pewno oszczędza dużo miejsca.
Mhm. To też mi się wydaje, że to nie jest dobry pomysł.
Tylnie kamery, o dziwo, zostały schowane pod konsolę. Tak, dobrze słyszysz, więc jakby stawiając ją na jakimś, nie wiem, nierównym podłożu, może udać się porysować, chociaż oczywiście są one troszkę wgłębione, więc to nie będzie aż tak bardzo łatwe. E, dodatkowo na przykład wejście na kartridże mm, będzie teraz szufladką. Przypadkiem nie uda ci się na przykład wyciągnąć kartridża, tylko naprawdę będziesz musiał się postarać, czyli wyciągnąć szufladkę, taki, taką zaślepkę i dopiero włożyć kartridż.
Mhm.
Oprócz tego też yy, tam obok będzie wchodziła karta S D, bo wcześniej w trzy D S-ach i X L trzeba było rozkręcać konsolę, żeby włożyć kartę S D.
Mhm.
To jest w ogóle...
A mówimy o micro S D albo mini S D, tak?
Tak, tak, tak.
Tak, tak.
Yy, to standardowe, więc tam można...
Ale no tak czy inaczej wreszcie ktoś o tym pomyślał.
I tam powyżej trzydziestu dwóch gigabajtów oczywiście tym razem będzie też można włożyć. Yy, z ważnych informacji. Zasilacz w pudełku.
Jest w pudełku.
No coś niesamowitego, tak więc Nintendo naprawdę idzie z duchem czasu.
Tak, wreszcie. Wyciągnęliście wnioski. Tak jest.
Nie trzeba rozkręcać konsoli dla <laughs> karty S D. Można naładować konsolę.
To jest w ogóle bardzo dobra informacja, ponieważ wiadomo, Nintendo Switch przykładowo zasilane jest na kabel U S B C i wystarczy kupić sobie taki kabel, żeby można było ładować tą konsolę. Wcale nie trzeba kupować ładowarki. Oczywiście nawet nie wiem, czy, czy on jest w pudełku, prawdopodobnie w tym materiale o tym powiemy, ale wreszcie Nintendo uczy się tego, że do konsoli ładowarka jest przydatna.
No bo pomyśl sobie, kupujesz na przykład Xboxa One, tego, tego Scorpio na przykład i oni mówią, nie, nie dajemy zasilacza, bo ty na pewno miałeś w jakimś momencie podstawowego Xboxa One albo tego Slim.
I oddzielnie zasilacz. Podobny. Mhm.
No, bardzo, bar-, bardzo dziwne zagranie, ale teraz jest wszystko ok.
Już wyrośliśmy z baterii, teraz wszystko jest jednak na zasilacze.
Czytnik Amiibo jest wbudowany w ekran, ten obok, ten dolny z przyciskami.
Ten dolny.
Oczywiście też tutaj mamy tą dodatkową, jakby powiedziałbym, przycisk gałkę analogową, bo to jest takie twarde, strasznie ta gałka. Ona wygląda jak trochę przycisk, ale się nie naciska. Ciężko się tym steruje, ale, ale to działa. Ja myślałem, że to w ogóle jest jakieś strasznie... że ten egzemplarz, który testowałem, jest popsuty, ale tak wszystkie te, te konsole mają po prostu.
Aha, okej. Czyli są oporne pod tym względem.
Tak więc to tyle chyba z różnic.
Powiedz mi zupełnie szczerze pytanie, które jest najważniejsze dla, dla ludzi, e, dla naszych fanów, dla naszych słuchających i oglądających. Czy w momencie, kiedy ktoś nie ma e, jeszcze Nintendo trzy D, powinien kupić dwa D S X L-a, ponieważ to jest dobra opcja, a druga jest taka, czy osoby, które już mają trzy D S-a, powinny się zamienić na dwa D S X L-a?
Osoby, które mają trzy D S-a, wydaje mi się, że to jest zbędny zakup, chyba że naprawdę są fanami Nintendo i chcą mieć po prostu kolekcję swoich kieszonko konsolek, jak to jest tutaj u nas mawiane. Ale dla ludzi, którzy chcą kupić sobie jakąś nową konsolę od Nintendo przenośną, to wydaje mi się tylko i wyłącznie New dwa D S X L.
Też mi się wydaje, że to jest...
Tylko i wyłącznie, tym bardziej, że on jest w jakiejś całkiem sensownej cenie, około sześćset złotych, wydaje mi się.
Nie, nie możemy wam powiedzieć konkretnie, ale już pewne sklepy prowadzą e, zamówienia preorderowe i pewne, e, pewne zestawy z, z dwa D S X L-em są bardzo kuszące.
Tylko, tylko, tylko uważajcie, żeby was nie wykiwali na tą ładowarkę, bo może pomyślą, że kiedyś nie było i będą wyciągali i później sprzedawali na boku. O tym, o tym pamiętajcie.
A, premiera dwudziestego ósmego lipca, o ile się nie mylę, w mojej urodziny, w mojej urodziny, tak.
Tak, w twoją rodzinę. Tak, więc y,
Więc ja już wiem, co sobie kupię na urodziny.
ja nie jestem fanem Nintendo, więc ta moja relacja wydaje mi się, że jest jak najbardziej obiektywna i, i nie próbowałem tu niczego podkoloryzować.
Ja jestem fanem Nintendo jak najbardziej i przymierzam się do tej konsoli, więc twoja opinia mnie przekonała. Mam nadzieję, że was wszystkich również.
Również. I dziękuję Conquest y, Entertainment Polska za zaproszenie na taki przedpremierowy pokaz.
Entertainment.
Bardzo się cieszymy. No a to jest Gramy na Maxa i za chwilę wracamy z relacją z Pixel Heaven dwa tysiące siedemnaście z Warszawy.